Witam, witam kochane zodiakalne bliźnięta na czytaniu na dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Chciałam przekazać Wam, żeby ten rok był cudowny, żeby był pewien, pełen magii, miłości, radości, spokoju i szczęścia. Tego odgórnie Wam już życzę i mam nadzieję, że tak, takowoż sam będzie przekaz yy, od aniołków z kart. Moje kochane, nie będziemy przedłużać. Mówię, przepraszam bardzo za, mm, za ten szum. Niestety jest, jest zima, mam włączony kominek i, yy, i dmuchawa chodzi, także na to niestety nie mam wpływu. Yy, no ale mam nadzieję, że mnie słyszycie, także nie będzie Wam przeszkadzało to, to szurum burum. Skupmy się na tym, co najważniejsze dla Was. Dobrze, zaczynamy. Pierwsza karta. Pierwsza karta, zamożna panna. Także tutaj ta karta to jesteście Wy. Wejdziecie może w taki stan, gdzie poczujecie się w końcu e, docenione, zauważone, zamożne. Oczywiście to może być wzgląd finansowy, ale też może być to zamożność w każdym tego słowa znaczeniu. Może być to jakieś dużo nowych przyjaźni, nowych znajomości yy, i wszystko, co związane, co ty czujesz, w czym, czego ci brakuje, żebyś czuła się doceniona, wartościowa i zamożna. Ale dla niektórych oczywiście może tutaj być strefa, sfera finansowa. Ok, co dalej? A, praca, zajęcie. Mm. Przekaz krótki, który możemy połączyć. Docenienie w pracy, znalezienie nową pracę, zmiana pracy, która, która będzie dla Was y, y, no, czymś, czymś dobrym. Także tutaj przekaz mogę powiedzieć, że y, z tym, co, co może wiele z Was, moje kochane bliźniaczki, oczekiwało. Na coś fajnego, żeby się coś fajnego zadziało właśnie z pozycji finansów i pracy. No to co króliczki lubią najbardziej. No, powiem krótko, to co już mówiłam wcześniej, e, może w czytaniach. Zawsze macie taki dyskomfort gdzieś z tyłu głowy, czy aby mi starczy pieniędzy, czy aby mi starczy, e, czy na wszystko mi starczy finansów. E, tutaj jest, to jest takim, i mimo to, że naprawdę nie jest źle pod względem finansowym u Was. I macie tu i ówdzie, i macie w portfelu i na koncie, a cały czas gdzieś czujecie taki dyskomfort. Także tutaj z pozycji pracy i finansów możecie po prostu troszeczkę jakby odetchnąć i poczujecie może taki zastrzyk, że, że jest ok. Zwycięstwo, twoje pragnienie przynoszą obfite owoce, tak trzymaj. Coś zostanie nagrodzone, coś zostanie docenione, może w pracy dostaniecie awans, może w pracy dostaniecie podwyżkę.
Coś tutaj się zadzieje pod kątem e, no i finansowym, i pod kątem, moi kochani, jakiegoś zwycięstwa, jakiegoś, jak, no, no, no wiktory, tak, że no mówię tutaj będzie się działo samo, samo dobro. No zwycięstwo, no tutaj jest, mówię, pięk, piękny przekaz. Jednorożec y, ze skrzydłami po prostu y, wchodzi, jakby mówię, na podium, <laughs> tak, no tak w przenośni oczywiście. Zwycięstwo naprawdę pod wieloma względami. Bierzcie całymi garściami, moje kochane y, y, bliźniaczki. Następna karta. Jestem aniołem pokoju, przynoszę ci spokój i ukojenie. Wnieście do swojego życia i właśnie do tego swojego umysłu ten spokój. Spokój, którego wam nieraz brakuje. Bo y, no też jesteście właśnie z tych, z tych istotek, które cały czas za i przeciw kombinują w umyśle. A może tak, a może tak, a może tak. A może jednak by troszeczkę wyciszyć i wyłączyć ten przycisk, y, który cały czas, mówię, gdzieś tutaj przestawia ten, ten umysł z fali na falę. Więcej spokoju wnieść, więcej radości, moi kochani. Nieraz jest tak, że sobie nic się nie dzieje, siedzicie na y, spokojnym morzu, a w waszych umysłach gdzieś tam cały czas te fale buzują. Okej, następna karta. Jestem aniołem opiekuńczych związków małżeńskich i właśnie y, teraz jestem przy tobie. Dla niektórych, mówię, o, czy, o czytanie jest oczywiście mm, ogólne, to nie dla wszystkich. Dla niektórych może to być właśnie jakieś scementowanie związku, e, coś związane z związkiem, może z, <laughs> zaręczyny, może jakiś ślub lub znalezienie tej swojej drugiej połówki, y, która gdzieś tam no, czekała za rogiem i okaże się, że, że jest, że jest, że, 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 że się znaleźliście jak takie dwa połówki, dwie połówki jabłka. Także w tą stronę może się tutaj też dziać. Patrzymy co dalej, co dalej, co na horyzoncie. Ujrzyj wyobraźnię, a ujrzysz y, odpowiedź. Ogniskujcie swoje pragnienia. Tak jak powiedziałam, żeby to było ogniskowanie, tak? To jest tak jakby jak laser, a nie w tą stronę. Także ogniskujcie swoje pragnienia. Jeżeli mówię, tych pragnień jest dużo, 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 to tak, trzy minuty jesteś tu, trzy minuty tu, minutę tu i z powrotem i tak skaczesz. Natomiast jeżeli wiesz, że chcesz tu i tu, tego i tego, teraz i tu, to to się dzieje. Bo mówię, roz, nie rozpraszaj tej energii. Naprawdę zastanów się, czego ty tak naprawdę chcesz. Mówię, u bliźniąt i w ogóle u dwuznakowo, dwu, dwuznakowych y, znaków zodiaku, tak jak rybki, waga i bliźniaczki, macie ten taki właśnie mm, tą, tą chwiejność, tak? Rybka jedna w jedną stronę, druga w drugą. E, no tak jak mówię, bliźniak to są praktycznie nieraz dwie dusze w jednym ciele. E, I, i tak jak mówię, do mnie przychodzi e, Przyjaciółka, która, która mówię, potrafi być albo osiemnastolatką, albo osiemdziesięcio. No jest to. Natomiast starajcie się, mówię, kartka, długopis i napiszcie te swoje pragnienia. To by było fajne i to by było takie, mówię, zogniskowanie tych waszych pragnień. Dobrze. Następna karta. Bóg ma władzę, polegaj na Bogu, polegaj na aniołach. Yy, pozwól, jakby mówię, dopieścić się i zająć się. Przyjmij zamówienie, które przyjdzie do ciebie, yy, twoich marzeń, pragnień. Yy, bo mówię, tak jak nie, niejednokrotnie jest, że zamawiacie jakieś zamówienie, przychodzi listonosz. Oczywiście to jest wszystko mentalnie w cudzysłowie, natomiast aniołowie tutaj szykują paczki, a wy nie wpuszczacie listonosza, bo też, też się tak nieraz zdarza. Okej, co dalej? Cesarz, także no, mówię tutaj, zacznijcie troszeczkę może bardziej logicznie iść przez życie, e, moje kochane, i, i bardzo szybko się będą działy u was rzeczy. Ten marzyciel, mówię, jakby zacznie e, tworzyć tą swoją rzeczywistość. I tutaj mówię, jest dla, dla wielu z was, mówię, jakiś, jakiś, jakiś partner, jakiś mężczyzna. A, także dla wielu z was te marzenia o związku, mówię, o tej drugiej połówce naprawdę są w, teraz w czasie, w punkcie i idealne, tak? Bardzo szybko, to jest takie, takie coś wyskoczy jak królik z rękawa. Może już wyskoczył dla, dla niektórych, a jest to tylko takie, jakby mówię, potwierdzenie tego. Bo jesteśmy już praktycznie jedną nogą w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Twoje życzenie zostanie spełnione. No i tutaj mówię, listonosz, jakby mówię, jest przy waszych drzwiach. Wpuśćcie go. Twoje życzenie zostało zapakowane, paczka została wysłana. Przyjmij, całymi garściami bierz. Ćwiczenie czyni mistrza. Poprzez codzienne ćwiczenia doskonalisz swoją zdolność, talenty oraz wzmacniasz swoją wiarę. Przebukuj swoje przekonania w podświadomości z tych smutnych na te wesołe, z tych negatywnych na, na pozytywne. Warto by było. Ja, słuchajcie, jeżeli coś robimy, jeżeli mówię, załóżmy jakaś, <laughs> jakiś, jakiś, załóżmy kocham, przepraszam, wybacz mi, dziękuję. To jest zdanie, które wypowiadam wiele razy dziennie, jakby jak mam coś do załatwienia, albo jak mi ktoś coś zrobił przy, przykrość i tak dalej, żeby jakby rozpuścić tą energię. Jeżeli ktoś uważa, że powie raz kocham cię, przepraszam, wybacz mi, dziękuję i że wszystko się zadzieje, no to jest w czarnym, w czarnej pupie. To tak nie działa, kochani. To jest tak samo jak mówię, jeżeli coś Yy, się zabr- za, jeżeli coś jest zabrudzone, napra- naprawdę nie, nie, nie wystarczy jedna kropla wody, żeby to umyć. To jest proces i w jedną, i w drugą stronę. Także twoje życzenie zostanie spełnione. Ćwicz swoje marzenia, żeby, żeby doprowadzić do końca. Tak jak mówię, ogniskuj to, to jest bardzo ważne. Ale masz bardzo dobry czas. Twórczy projekt, także mówię, zmiany jakiejś pracy, jakieś zmiany w życiu. No i znowuż marzenia. Słuchaj, która karta mówi o marzycielu i marzeniach? Spełnienie marzeń. Tylko teraz najważniejsze, żebyś ty określił te marzenia, mój drogi bliźniaku. To ty masz określić, nie ja, nie anioły, nie sąsiadka, nie koleżanka, nie mama, nie tata, nie twój partner, to ty. To mają być twoje marzenia. Jeżeli chcesz, żeby one były y, dla ciebie, to mają być twoje. Ja teraz mogę powiedzieć, twoim marzeniem jest, nie wiem, wyjechać w góry. A ty po prostu nie cierpisz gór. No, twoje marzenie się spełni i wyjedziesz w góry. A ty nie cierpisz gór, bo to nie jest twoje marzenie. To ma być twoje marzenie. Jeżeli tutaj naprawdę zogniskujesz i mm, będziesz ka- w każdym momencie w tych marzeniach, masz jak, z ba- masz jak mówię, jak w banku, że to się zadzieje, mój drogi bliźniaczku, tak? O, dzieje się. Otwórz tą czakrę serca, no bo ta czakra serca, powiem ci szczerze, że była jakby skrzywdzona i tutaj boisz się zaufać, boisz się zaufać, że coś się może wydarzyć nie, nie tak, jak ty byś chciał. E, ktoś cię może skrzywdził, ale warto otworzyć tą czakrę serca. Troszcz się o siebie, troszcz się o innych, troszcz się o innych i troszcz się o siebie. Przemiana zawodowa. Tutaj powiem szczerze, tak jak y, oczywiście y, w innym czytaniu chyba, y, nie pamiętam w którym, było bardziej tutaj y, wszystko zogniskowane odnośnie związków, nie wiem, ciąży, narodzin dziecka. Tutaj mogę powiedzieć coś związane z pracą. Coś związane z pracą. Oczywiście tutaj jest znalezienie tej drugiej połówki i to to będzie takie, y, bo w ogóle dwa tysiące dwudziesty drugi to jest dwa plus dwa plus dwa to jest sześć. sześć to jest rodzina i finanse, finanse i rodzina i takowoż ten rok będzie skupiony na tych dwóch rzeczach. Natomiast troszcz się o siebie, jeżeli chodzi o pracę, czego pragniesz, to jest bardzo ważne. I spotkanie, mówię, tej swojej drugiej połówki. I teraz mówię też czytanie ogólne. Dla jednych bliźniąt, <laughs> no właśnie, bliźniaczki, dwie istotki. Dla jednych bliźniąt będzie to super, mam nową pracę, zmiana, spełnienie marzeń.
Awans, podwyżka i tak dalej, a dla niektórych super, mam nowego partnera, mam nową miłość. Także tutaj no nie dla wszystkich to samo, ale weź to dla siebie to, co ci jest, co jest ci bliskie sercu i twojej duszy, tak? Ostatnie trzy karty to są karty do czytania duszy. Co dusza chciałaby przekazać? Pierwsze, uważaj, ponieważ smutek może przemienić twoją duszę. Wychodzimy ze smutków, dusza mówi, nie mam ochoty już ani płakać, ani się smucić, ani narzekać. To nie jest to. Pamiętaj, że to, co, o czym mówimy, to co, yy, o czym myślimy, to to się dzieje w naszym życiu. Słuchajcie, to jest taki przykład dwóch telefonów. Poz-, yy, osoby, załóżmy, której żyje w pozytywie i osobie, której żyje w negatywie. Wiecie, jak działają telefony. Jak piszemy coś, to już później jesteśmy zasypywani, tak? Nie wiem, szukamy butów, potem idzie reklama butów. Szukamy, nie wiem, pistoletu, idzie reklama pistoletu, jest to w przenośni. I wiecie, tak to wygląda. Tak samo ktoś to, mówię, stworzył komputer, dobrze wiedział, identycznie działa nasz umysł. I tak samo mówię jest właśnie z telefonami. Jeżeli w jednym telefonie ktoś y, ogląda, nie wiem, komedię, wpisuje cudowne rzeczy o miłości i tak dalej, i tak dalej, wychodzą mu takie reklamy związane i wszystko się kręci koło tego. Jeżeli ktoś wpisuje, nie wiem, horrory yy, i morderstwa, zabijanie, to będzie miał informację, że właśnie kogo zabili, gdzie zabili i to samo jest naszym umysłem. Jeżeli ty, w twoim umyśle jest miłość, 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 to ta miłość jest. Jeżeli jest zło, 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 to się okazuje, że spotykają nas takie, takie sytuacje i przyciągamy też takich ludzi. Także tutaj dusza mówi koniec, koniec ze smutkiem. Koniec ze smutkiem. Druga karta mówi, unikaj ludzi, którzy wykorzystują cię i czynią cię nieszczęśliwym. Idealnie to, co powiedziałam. I teraz nie znaczy, że ta osoba jest zła. Ona tak widzi świat. Jeżeli ona się dobrze czuje w tym, okej, daj jej spokój, niech ona, niech ona tak sobie żyje. Daj jej wolną wolę. Natomiast nie potrzebujesz ty takiej osóbki, jeżeli ona obniża, mówię, twoje wibracje, czy obniża twój nastrój, czy obniża twoje, twoje poczucie własnej wartości, tak? Ale jeżeli ty, załóżmy, na kogoś jedziesz, no to zastanów się, że potem dostajesz to samo, tylko że od innej osoby. Dziwne, ale no proste, dziwne. Proste jak ogon prosiaczka. I ostatnia karta. Puść ster życia i pozwól prądom przyciągnąć siebie w kierunku twoich celów. Trzymasz tego konia, to trzymasz po prostu go, powstrzymujesz, żeby on ruszył, mógł, żeby przeskoczył um, tą, tą przeszkodę.
I to w twoim umyśle ta przeszkoda jest tylko taka trudna do, przeszko- do przeskoczenia. E, uwierz mi, e, gdy puścisz e, ten ster, gdy pozwolisz temu swojemu rumakowi, żeby przeskoczył tą przeszkodę, nawet nie zauważysz kiedy i będziesz po drugiej stronie. Wszystko zależy od ciebie. Idź stroną, tak jak powiedziałam, karty to jest jakby spotkanie przewodnika w lesie. To są przekazy. I teraz jeżeli się zgubiłeś w lesie, to powtarzałam też w innych znakach. Jeżeli zgubiłeś się w lesie i doszłeś do wniosku, że już parę razy byłeś w tym samym miejscu i to ci się znudziło i spotkałeś przewodnika, posłuchaj jego słów, poprowadzi cię w dobrą stronę. A czy posłuchasz? No cóż, zależy to od ciebie. Do usłyszenia, do zobaczenia, moje kochane bliźniaczki. Do następnego czytania. Pa, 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 pa.